Dzień dobry, witam z Brukseli. Sporo się działo od ostatniego tygodnia. W zeszłym tygodniu jeszcze w Strasburgu oficjalnie rozpoczęliśmy polską prezydencję. Podczas obrad parlamentu występował Donald Tusk, który przedstawiał priorytety. Te priorytety, podobnie jak program całej prezydencji, który czytałem, one nie zawierają w ogóle konkretów, zawierają taką mowę trawę i tak naprawdę ani razu tam nie pada słowo atom, ani razu nie ma nic o mieszkalnictwie, gdzie wielki program przecież zapowiadała Ursula von der Leyen. Za to jest na przykład o potrzebie zwalczania patriarchalnego myślenia w sztucznej inteligencji i tym podobne dziwadła są tam ujęte. No i przypuściliśmy krytykę na premiera, mając taką okazję. Świetnie występowały i Anna Bryłka, i Ewa Zajączkowska-Hernik, też wystąpienie Tomka Frelicha było bardzo dobre. Ja też miałem okazję powiedzieć premierowi Tuskowi w twarz, co sądzę o tych kłamstwach, za pomocą których rządzi w Polsce i rządził również wcześniej, bo ten styl rządzenia się nie zmienił. No i w związku z tym też wątpię, żeby ta prezydencja wyglądała inaczej niż rządy w Polsce. Natomiast zaostrzyła się walka jakby z Zielonym Ładem, bo partia EPP, ta partia, do której należy Platforma Obywatelska, zapowiedziała właśnie, żeby cofnąć się jakby o kilka lat wstecz, żeby te postanowienia złagodzić. No i w związku z tym patrioci wystąpili z taką inicjatywą, żeby zawiesić ten Zielony Ład już teraz, no ale jak się spodziewam, nie otrzymają żadnej odpowiedzi ze strony EPP i to będą tylko takie działania pozorowane. O to zresztą dzisiaj pytałem też na komisji ITRE pana ministra Krzysztofa Paszyka, który dzisiaj był gościem i wymienialiśmy doświadczenia na temat programu polskiej prezydencji, ale też nie otrzymałem żadnych konkretów. Pytałem o dwie rzeczy. Jaki jest konkretny program deregulacji? Dlatego, że Unia Europejska w tej chwili ma około 13 tysięcy aktów prawnych, które regulują gospodarkę. Dla porównania Stany Zjednoczone mają 3 tysiące takich aktów prawnych. W ciągu poprzedniej kadencji 19 tysięcy stron aktów prawnych zostało wyprodukowanych. No i cały czas mówimy o deregulacji. Donald Tusk też mówił o deregulacji. Dzisiaj minister Paszyk też mówił o deregulacji. Natomiast chciałem usłyszeć jakąś mapę drogową, jakieś konkrety, jak konkretnie będziemy te przepisy likwidować. Oczywiście nie usłyszałem nic, także podejrzewam, że na gadaniu się skończy i będziemy tylko mówić o deregulacji, a tych przepisów będzie nadal przybywać. Druga rzecz, o którą pytałem, to w związku z tym Zielonym Ładem. Skoro zawieszamy te przepisy, to dlaczego w Polsce Tauron ogłosił, że za 5 lat nie zamierza już produkować energii z węgla, I dlaczego chcą zamknąć kopalnię Bolesław Śmiały, elektrownię w Łaziskach Górnych, podczas gdy ta kopalnia mogłaby jeszcze wydobywać węgiel przez ponad 150 lat. I to jest właśnie pytanie, dlaczego wyzbywamy się tanich, dostępnych źródeł energii, żeby stawiać jakieś drogie wiatraki, fotowoltaikę i inne cuda. Dlaczego skoro partia Tuska mówi o tym, że od Zielonego Ładu trzeba odejść, to dlaczego dalej chcemy rezygnować z węgla? Ja tego kompletnie nie rozumiem i uważam, że to są takie kłamstwa, taka podpucha pod publiczkę, trwają wybory i trzeba coś ludziom w związku z tym powiedzieć. Poza tym w ostatnim czasie w Unii Europejskiej wybuchły dwa duże skandale. Jeden jest taki, że okazało się, że komisarz ten Timmermans, który walczył o Zielony Ład i walczył, żeby planeta się nie nagrzała, to on tak naprawdę wydawał pieniądze z kasy unijnej na propagandę Zielonego Ładu, na organizacje ekologiczne, które o ten Zielony Ład walczyły. Natomiast z drugiej strony okazało się, że również za pieniądze unijne były prowadzone kampanie antyrolnicze, czyli rolnicy, którzy protestowali przeciwko Zielonemu Ładowi, dostawali ze strony Unii Europejskiej propagandę, przed którą musieli się bronić. I to też wyszło na jaw ostatnio i też jest to niezwykle bulwersujące. I tak jeszcze w ramach ciekawostek to komisarz Breton, który w poprzedniej kadencji walczył z X-em, walczył z Amerykanami, walczył o wolność słowa, walczył z amerykańską dominacją, po zakończeniu kadencji otrzymał posadkę w Bank of America. I tak to niestety wygląda z tymi komisarzami, prawie co do każdego są jakieś podejrzenia korupcyjne i większość z nich po zakończeniu kadencji ląduje gdzieś na jakiejś posadce w prywatnym sektorze. Poza tym w parlamencie ruszyły komisje. Ja jestem w komisji petycji, w komisji JURI, w komisji ITRE. Zajmuję się między innymi kwestią uchylania immunitetów. Tutaj się zaczęły się posiedzenia. I także na komisji petycji też dyskutujemy o różnych ciekawych rzeczach. Ostatnio na przykład mieliśmy petycję w sprawie obcinania ogonków u prosiaczków. Ale na szczęście ta debata się dosyć szybko skończyła i komisja przynajmniej na razie nie będzie się tym zajmować. A w kolejnym tygodniu będę miał w Parlamencie Europejskim gości, to trochę o tym opowiem i będziemy mieli kolejny tydzień walki o to, żeby planeta się nie nagrzała, żeby wszystkie płci były równo reprezentowane w każdym akcie Unii Europejskiej i żeby dyrektywy rosły, bo jak wiadomo dzięki temu gospodarka się rozwija i ludziom żyje się lepiej. Dziękuję bardzo, pozdrowienia z Brukseli.